Poeta uśpiony. Sen poety niczym koszmar wraca. Latami trwa, odrętwia, przeraża. Uśpiony poeta czujność traci. Oślepiony, ogłuszony, czeka. Życie bez duszy, serce wydarte, w znieczuleniu przesypiane lata. Kaleki lunatyk ucieka przed świtem, milczenie zamyka mu usta. Niewolnik szarej komnaty dziejów, trędowaty szuka samotności. Tułacze się po tajemnym lesie, a czas nieustannie mu ucieka. Tępy wzrok ku niebu unosi, kulawy o kamień się potyka. Płytko uśpiona bezdusza oddycha, głód poemy serce mu ściska. Kto jest panem snu poety? Któż odbiera mu natchnienie? Dusza jego nie zna raju, ani grób szlachetnej ziemi. Szuka duszy na cmentarzach poezji. One wiele skarbów jego kryją. Odnajdzie je, zawróci, przytrzyma. Nikomu nie da, przygarnie, zachowa. Nie ma winnych zadanej mu ciszy. Nikt nie ośmieli się sądzić artystę. Dusza przed nim będzie płakać, aż swym płaczem poetę przebudzi.